Witajcie kochani. Jaki będzie Twój kolejny tydzień? Pokazała się karta dziewięciu buław, a więc karta, która mówi o tym, że czeka Ciebie sporo obowiązków, zadań do wykonania. Powiem tak, mm, uda się Tobie wszystko zrobić, natomiast istnieje ryzyko przemęczenia. Mm, bardzo ważny jest dobry plan w tej sytuacji, w której się znajdujesz, i zmiana Twojego nastawienia. Bardzo możliwe, że walczysz tutaj z kimś, ale najbardziej mam poczucie, że walczysz ze sobą bądź z jakimś wyobrażeniem o kimś lub o danej sytuacji. I to jest przyczyną Twojego bólu. Rada jest taka dla Ciebie, żeby postarać się zapanować nad sobą, nad swoimi myślami, nad swoją rzeczywistością, nad swoim pięknym światem. Żeby nie pisać czarnych scenariuszy. Bardzo ważne jest też to, żeby tutaj dać sobie pozwolenie na sen, na spokój. Możliwe, że tutaj w Twojej sytuacji pojawiają się jakieś aspekty materialne, które są ważne dla Ciebie, ale które oddalają Ciebie od na przykład miłości, od osoby, którą kochasz. Mam poczucie, że materia dzieli. Pogoń za pieniędzmi dzieli. Hmm, bardzo ciekawe, ale to nie tylko jest to. Tutaj również może chodzić o to, że jesteś w jakiejś sytuacji manipulacji bądź kuszeń. W każdym razie hmm, zwróć uwagę na to, żeby działać zgodnie ze sobą i z własnym systemem wartości. Żeby nie sprzedawać, nie sprzedawać dosłownie siebie. Mhm. W kolejnym tygodniu pojawią się też dla Ciebie nowe możliwości, nowe opcje. Istotne jest to, żeby umieć dobrze wybrać. Ważne jest, by kierować się swoim sercem i swoją intuicją. Ktoś może coś Ci zaproponować, ale decyzję podejmij dzięki intuicji.